Siemaneczko, z tej strony Tuba. Nokia 2.2. Telefon na promocji z okazji Dnia Kobiet w sklepie X-kom w cenie 349 zł. No to powiedzmy, że w cenie pokrowca do flagowego telefonu. No, dobra, dwóch pokrowców do telefonu flagowego, bo te flagowe to mają pokrowce po 200 zł. Dobra, 345 zł. Nie mam wielkich oczekiwań. Zobaczymy, co to jest. Co jest ciekawe, tu jest folia, jakby taki sealed, nie? Czyli taka naklejka zabezpieczająca, ale z dołu już nie ma nic, także ten telefon można było sobie otworzyć bez żadnych zabezpieczeń, co jest troszeczkę dziwne, no ale tak to wygląda. Może jeszcze zobaczmy tutaj specyfikację z dołu. Mamy tak, ekran 5,71 HD, Google Assistant, Face Unlock, 13 megapikseli autofocus kamera, 5 z przodu, X Express on cover, ale to nie, to ten cover jest sprzedawany oddzielnie, czyli tego nie ma, i 3000 mAh bateria. Ekran mamy 295 ppi. Rozdzielczość 1520 na 720, 16 giga wbudowanej pamięci, 2 giga RAMu. No zobaczmy jak to wygląda. Co tu jest w środku. Dobra, to jest samo urządzonko. Tu mamy jakieś naklejeczki. Tak, proszę pana, to nie są naklejeczki, to są instrukcje, o czym ja mówię. Ale to możemy sobie strzelić i rzucić obok. Co jest tutaj jeszcze? Tu mamy bateryjkę. O, pięknie. Szkoda, że flagowce nie mają właśnie takich rzeczy, że baterię sobie po prostu możesz sam zainstalować. A te wszystkie monolity to jest właśnie takie, no wiesz, taki monolit, jak ci bateria strzeli, no to już jest problem. Co mamy tutaj? Mamy, proszę ciebie, kabel USB, nie typu C, tylko zwykły. No i ładowareczkę Nokii z napisem Nokia. I tutaj mamy dane. Sfokusuje się. O, tak, to jest zwykła ładowarka Nokii. Tak, proszę pana. Dobrze, więc wyjmujmy telefon. To jest ten telefon w kolorze szarym. Szary kolor. No już pana jest tak. Tu mamy przycisk zasilający, podgłaszanie i ściszanie. Tu mamy jacka audio i tu mamy Google Assistant, czyli wiesz, o co chodzi. Mikrofon, USB, głośnik. Kamera z flashem. Dobrze, sobie ściągnijmy tą obudowę plastikową.
Plastikowa obudowa. Dobra, mamy numery e-mail. Dwie karty SIM możemy zainstalować. Jest i ta bateria. Pokazałem baterię? Wielka, piękna bateria. To jest model. Dobra. Włożymy sobie baterię. Zamknijmy go. Dobrze trzyma się w dłoni, nie powiem. Cover jest tutaj w sumie niepotrzebny, bo to jest plastik. Myślę, że powinno być w porządku. Dobra. Mam już tak ustawione. Panie kolego, ja go już wcześniej włączałem oczywiście, bo to jest mój drugi kanał. No i zaraz zobaczysz, o co tu wszystko chodzi. O co tu chodzi. Wejdźmy na początku może na YouTube'a. Włączmy sobie jakąś muzykę bez praw autorskich. O, proszę bardzo. Podgłoszony jest maksymalnie. Reklama.
Take me in small, breathe me in and let me go.
Ładnie gra.
Filling the lungs inside you.
Spróbuj, ale widzisz, coś tu się zaczyna dziać niedobrego, ale o tym zaraz. Spróbujmy sobie wejść w aparacik. To pierwsze, co robisz, prawda, to aparat. Zobacz, jak ładnie zbiera. Autofokus jest bardzo szybki. Normalnie jak we flagowcach autofokus. Kurczę, blaszka, porządnie. Makro. Piękne makro. Jeśli chodzi o kamerę, to jest bardzo fajnie. Wchodzimy na wideo. No i on troszeczkę przycina wideo. To też jest autofokus. Bardzo szybki w czasie nagrywania. Również autofokus. Bardzo szybki. Dobrze, spróbujemy kamerę przednią. I to jestem ja, halo. Tutaj ja. Widzicie, śledzenie twarzy przy wideo? Nie wiem, a przy foto? Przy foto działa nieźle, dobra. Zdjęcie zrobione. Co my tu jeszcze mamy w nim tutaj? Timelapse, lens i panorama, dobra. Że przednia kamera również jest całkiem niezła. Czy ma autofokus? Nie, tu jest fixed focus, ale jest nieźle. Ja tu może za tego niebieskiego kabelka troszeczkę zerknę. O, widzisz, fajnie. Dobra, bo to nie jest prosto zrobić. O, i widzisz, co się dzieje? Moja jednostka jest uszkodzona. Przycisk Home button, czyli ten główny przycisk, no nie działa. Coś tam się z nim, widzisz, dzieje. Nie można tutaj nic zrobić. Mogę ewentualnie wyłączyć. Czekaj, czekaj.
No nie jestem w stanie w ogóle wyjść z kamery. Także tu weszliśmy przynajmniej w menu kamery.
Tu jest problem.
Tutaj mamy różne rozdzielczości przedniej i tylnej kamery. Tak widzisz. Możesz sobie to ustawić. Teraz zobaczmy rozdzielczości wideo. Full HD i 720p. Powiem Ci, że ta kamera jest tutaj bardzo dobra. W tych pieniążkach nawet powiem, że lepiej, rewelacyjna. Za te pieniążki naprawdę autofokus działa pięknie. No, szkoda, że moja jednostka jest... O, zadziałało chyba coś, nie? Czy nie? Przytrzymam może? No nic z tego. Szkoda, że ta moja jednostka jest uszkodzona i tu jest właśnie ten problem. Co tu jeszcze mam? Lens. Dobrze. Ok. Allow. Google Lens. Wykryje nam Nokia. Rezultat? Tak, wykryła Nokia. Widzisz, jak pięknie? O. I tam możemy iść i ją kupić, tak. O to chodzi w tym właśnie. Ale nie o to nam tutaj chodzi. My chcieliśmy z tego wyjść. No niestety, może przy okazji pokażę, jak się szmyra po internecie. No cancel, cancel. Dobra, wpiszmy może jakąś inną stronę. Czy się w ogóle da? Gdzie to nas w ogóle przeniosło? Co to jest? Zamknijmy to. Huh. Dobra, no nie wiem, jak teraz stąd wyjść.
No, sam system ma 9,7 GB, no to jest, proszę Ciebie, no więcej niż połowa całej pamięci zainstalowanej w tym. No, do czego taki telefon się przyda? No słuchaj, na pewno do sprawdzania e-maili. Coś tam możesz sobie poszukać przez internecie, kupić w jakichś aplikacjach Allegro czy OLX, coś tam na internecie. No i dzwonić. I SMS-y pisać, no, tam Skype'a, Messenger. No i tyle. No tutaj więcej nie zrobisz. Jeśli zaczniesz robić zdjęcia, no to szybko zostanie zapchana ta pamięć. Czy on ma pamięć? Czy ma wejście na kartę? Strasznie mocno ten cover tu siedzi. Kurde, żebym ja tego nie rozwalił. Bo jak rozwalę, to pierwiaję. Ten telefon muszę oddać, bo jest uszkodzony. Żeby nie było, że ja go uszkodziłem. Dobra. Dobra, czy on ma wejście na kartę? Ma. Tak? To jest wejście na kartę? Nie, to jest... Tak, ma wejście na kartę. Także spokojnie można tutaj sobie. Ale dziwny luty, zobacz, jak to wygląda. <laughs> Bardzo dziwnie.
Sobie instalować wszystkie filmy i wideo na karcie pamięci. No szkoda, że ta wersja jest uszkodzona. Postaram się uzyskać nową wersję, ewentualnie no jakiś inny telefon. No, wyobraź sobie, że kupiłeś dziewczynie taki telefon na walentynki, no to byłaby wtopa niesamowita. A, jeszcze jedna rzecz. Tak, musiałem sobie palca, kurczę, rozwalić. Ta Nokia mnie jednak nie lubi. Czy to wykrywanie twarzy działa jakoś fajnie? Bo jest ustawione, ale widzę, że nie wykrywa. No także to dość kuleje. Może tutaj... Hello, how are you?
I'm feeling pretty inspired right now. It's Women's History Month and I've just read about an unsung heroine.
Widzisz? Jak ładnie działa?
I'd love to tell you about her.
Dobra, ma jeszcze latarkę. No to nieźle wygląda ta latarka. Także spoko.
To jest kamera z przodu, no wygląda nieźle. Powiem Ci, że nawet rewelacyjnie. A tak nagrywamy Kauflanda, panie kolego, tak wygląda kamera z przodu. No też nieźle. No, czy rewelacyjnie? Ciężko powiedzieć. Cześć, sprawdźmy sobie ostrość. O, bardzo szybko. Co tam kaszle jakiś łobuz? Ja nie lubię, jak ktoś na mnie kaszle. Spierdzielać. Dobra, bardzo szybko, panie kolego. Zobacz. No, tu jest zbyt ciemno.
Telefon został wymieniony od ręki. Ten już działa, rozumiesz? Że go troszeczkę podjaśnię. Tutaj mamy maksymalne podjaśnienie, to wygląda tak, ale to będzie za jasno. Troszkę ściemnijmy go. Co mamy tutaj w ustawieniach? Bluetooth. Nie przeszkadzać. Torch, czyli latareczka. Oszczędzanie baterii, Airplane Mode. No i Night Mode jest też również. No i tyle. No. Bardzo fajny telefon, mnie się podoba. Przyda mi się na wypady właśnie takie alkoholowe i nie tylko. Albo nawet do pracy, gdzie jest dużo kurzu, wszystko się brudzi. No i taki najnowszy Galaxy, jakbym go wziął do pracy, to słuchaj, to on by, głośniki by się zawaliły kurzem. On byłby wstrętny, byłby zniszczony bardzo szybko, porysowany od drobinek piasku i innych rzeczy. A widzisz, a takiego telefonu to mi szkoda nie będzie. Nie ma potrzeby nawet kupować pokrowca, bo to się dobrze trzyma w dłoni. Do takich podstawowych rzeczy na telefonie, o grach to zapomnij. Podstawowe, znaczy na pewno jakaś gra pójdzie, no ale to nie na takim telefonie, proszę cię. Podstawowe rzeczy zdaje zadanie. Polecam i pozdrawiam. Nokia 2.2.